Witamy! Jesteśmy dzisiaj przed drugim liceum ogólnokształcącym imienia Marii Konopnickiej w Katowicach. Jesteśmy tutaj po to, żeby przeprowadzić krótką sondę na temat profilów humanistycznych w Konopie.
Odpowiedzą na nasze pytania uczniowie teraźniejszych klas humanistycznych. W przyszłym roku jednak będzie to wyglądać inaczej, dlatego że będzie jedna klasa humanistyczna z podziałem na dwie grupy. W jednej grupie rozszerzenia to będą angielski, historia i W O S, a w drugiej grupie angielski, matematyka i geografia.
Zaczynamy!
Poszedłem na ten profil, ponieważ zawsze marzyłem, żeby studiować prawo.
Wybrałem ten profil, ponieważ interesuję się geografią, a szkoła oferuje nam wiele wycieczek po całej Europie.
Mamy dużo tematycznych wyjść związanych z naszym profilem, z polskim, z historią. Mamy spotkania z świadkami historii, wychodzimy do teatrów, do kin i na wykłady.
Na lekcjach wykonujemy dużo zadań maturalnych oraz bardzo przygotowujemy się do egzaminów.
Ten profil jest też idealny dla osób, które tak jak my interesują się literaturą
albo prawem i idealnie przygotuje nas do tego kierunku na studiach.
Mamy wysoki poziom nauczania, dobrych nauczycieli, którzy świetnie kształcą do matury.
Na naszym profilu rozszerzamy również język angielski, którego nauczanie odbywa się na wysokim poziomie.
Lubimy to, że mamy zajęcia z prawnikami, którzy wiedzą, co robią i pokazują nam to wszystko od kulis. I te zajęcia też są bardzo ciekawe, interesujące i dowiadujemy się tam bardzo różnych ciekawych rzeczy.
I także mamy organizowane wycieczki do sądu i Sejmu, gdzie możemy zobaczyć na żywo obrady.
To były klasy humanistyczne w Konopie.
Już nie musimy chyba niczego dodawać, tylko liczymy na to, że zobaczymy Was dwudziestego kwietnia o godzinie dziesiątej na naszych dniach otwartych.
Zapraszamy!